Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj znowu filmik zakupowy, jednak nie są to zwykłe zakupy. Można powiedzieć, że są wyjątkowe ze względu na to, że są zrobione u producenta, u chłopaków ScrapBoys. No, zrobili rzecz niesamowitą. <laughs> Do końca sierpnia była możliwość zakupów papierów bezpośrednio u nich i połowę zysków przeznaczają na leczenie Magdy Janaszewskiej. Mam nadzieję, że nie pomyliłam teraz nazwiska. Film o Magdzie Wam wrzucę na dole, bo też jest nagrany właśnie na YouTubie. No, porusza serce, ale no, chciałam pomóc, a wyszło na to, że naprawdę to był <laughs> bardzo dobry interes też dla mnie. Marka ScrapBoys, no to są papiery, z którymi ja wcześniej nie miałam do czynienia. Nie tylko papiery, tu z tego co zauważyłam, w gratisie dostałam właśnie tak, tu mieszam tymi arkuszami. To są arkusze dodatków, elementów do wycięcia, elementy dwustronne, więc będą fajnie się na pewno prezentować w tych kartkach pop-up. <clears throat> Dwa boksy, dwie bazy do boksów, biała i kraftowa. No i coś, co było gratisem, można powiedzieć, to wszystko było gratisem <laughs> i nawet i jedna duża kolekcja, bo jak się zamówiło jedną dużą kolekcję, to chłopaki dodawali gratis jedną małą. I tak, no mówię, <laughs> zrobiłam dobry interes przy okazji, powiedzmy, że no, trochę dobry uczynek, chociaż nie wiem, ja tu się czuję obdarowana bardzo przez chłopaków. Zamówiłam sobie u nich jeszcze te kosteczki dystansowe, 2,3 mm, nie korzystałam z nich wcześniej, więc spróbuję, no to mój kot tu szaleje, <laughs> więc spróbuję, jak się z nimi pracuje. A w kwestii papierów, to tak wymyśliłam, że w ogóle taki system będę wprowadzać, że nieważne papiery, nowe, stare, ja będę pokazywać całe kolekcje. Może moje filmiki będą przez to dużo dłuższe, ale coś takiego będzie miało sens na przykład, gdy jakiś klient będzie chciał zobaczyć, jakie papiery są. Nie zawsze te papiery są już w sklepach dostępne w momencie, kiedy ja robię z nich album, a to jest jednak fajna podpowiedź, gdy może sobie obejrzeć tak w miarę na żywo, kolorystycznie chociażby, jak to wszystko wygląda. Więc ja to tutaj z folii powyciągam i będę do Was wracać z kolekcjami. Znacie mnie, nie mogło zabraknąć kolekcji dziecięcych, więc mam tutaj Best Friends. W wersji dużej wzięłam dwa zestawy i automatycznie dostałam dwa małe bloczki. I może pokażę <clears throat> w kwestii, mały bloczek jest odbiciem dużego. Są te same wzory co w dużym. Jedyne, co się różni, to element na okładce, z tego co zauważyłam. Chyba. Tak, są inne elementy na okładce, na tych zewnętrznych stronach. Więc tak wygląda kolekcja Best Friends.
To są dodatki, które będą właśnie fajną ozdobą. I fajnie ten arkusz będzie można, wiecie, pociąć. I tu, bo na początku myślałam, że te papiery mi się tak średnio spodobały. Przez to, że widziałam tu mnóstwo różnych rzeczy. <laughs> Strasznie dużo rzeczy się dzieje, ale w momencie, gdy ja go przetnę na pół, to automatycznie zostaje mi już tutaj, na przykład na takim 6 na 8 cali, to zostaje mi tylko ten chłopiec. W momencie, gdy zrobię tu 6 na 8 cali, dobra, mam dużo, aż 3 zwierzaki, ale jak dam matę na zdjęcie, zostanie tylko jeden. Jak dam tu matę na zdjęcie, zostanie króliczek. Całkiem fajnie to jest wbrew pozorom <laughs> pomyślane. Na początku tak to miałam. Aha, i są dwa te same wzory. Z tyłu chmurki. Na początku właśnie nie umiałam tego jakoś ogarnąć, a później stwierdziłam, że jak tak sobie przemyślałam, to całkiem fajnie to jest pomyślane. I tu takie. To, co lubię, papiery są matowe. Fajna jakość druku. Baloniki. No przede wszystkim album chłopięcy. Mam wrażenie, że ja robię głównie <laughs> albumy chłopięce. Tu są 15 na 15, więc znaczy w sumie to pewnie jest 14, więc no baza kartki idealna, już nic niewiele trzeba. Tu jakiś arkusz się znalazł, taki bardziej dla dziewczynki, ale z drugiej strony są maty. Idealnie będą na zdjęcia 10 na 15, bo no, arkusz ma 30 cm, podzielić na 3, no to tu jest 10, tu na pół 15 cm, mniej więcej, nie? Więc fajne maty na zdjęcia do ozdoby albumu. Aha, to było dwa razy to samo, więc tak wygląda kolekcja Best Friends. Małe co nieco dla dziewczynek, było dla chłopców, teraz dla dziewczynek. Kolekcja Sweet Ballet, czy jakkolwiek <laughs> się to wymawia, chyba tak jak u nas się wymawia. Więc słodkie króliczki, dziewczynki baletnice, no ale znalazł się też na przykład miś na księżycu. I tu takie malutkie karty idealne do tagów albumowych. I to też jest odbicie dużej kolekcji, a prezentuje się tak. Na odwrocie mamy elementy do wycięcia, całe mnóstwo różowiastych kwiatów i też po dwa takie same arkusze. Z zewnątrz żółty, cytrynowy taki. Tutaj rameczki też pięknie na kartki, nic więcej w zasadzie nie trzeba. I serduszka. Tu znowu baletnice. Z wszystkich stron baletnice.
I no, te papiery są w podobnym stylu robione, czyli są te kwadratowe, no, podzielone na 4 arkusze. Tutaj znowu kwiatuchy. I są też takie na 10 na 15. Maty na zdjęcia, jak ja to mówię. No i to też jest mata na zdjęcia. Kolekcja Fairy Land. Nie mam małego bloczka. Właśnie chłopaki w poście wspominali, że jak nie będą mieć małego bloczka, to dadzą średni. Jak nie będą mieć średniego, to dadzą drugą dużą kolekcję gratis. Więc ja w tym momencie za 27 zł, bo tyle kosztuje u nich zestaw papierów, mam dwie kolekcje. Więc tu jest no, <laughs> za pół ceny, można powiedzieć. Kolekcja kolejna, myślę, że dziewczęca, bo jednak wróżki takie bardziej są dziewczęce, ale nie jest różowiasta, więc też coś dla dziewczynek, które no, nie lubią cukierkowych kolorów, ale wróżki jak najbardziej i takie bajkowe klimaty. To są znowu podwójne arkusze. Piękne fiolety. No bardzo bajkowe <laughs> klimaty. No świetne są te papiery, przy bliższym poznaniu nawet jeszcze ładniejsze niż sądziłam. To idealne na layout, ale wiecie, layoutów jeszcze nie robiłam. Jeszcze. <laughs> Wszystko przede mną. Kwiatuchy. Piękna zieleń. Bardzo lubię taki odcień zieleni. I tu też 4 wzory. Mam nadzieję, że w tym świetle, w którym dzisiaj nagrywam, już jest dosyć późno, ale że jeszcze coś tu widać. Bardzo wielokolorowa kolekcja w takich leśnych klimatach, można powiedzieć. Bajkowych, ale jednocześnie leśnych. Poza dziecięcymi papierami wybrałam jeszcze coś, czego w swoich zasobach nie mam. A takie motywy właśnie słoneczniki, sielsko, anielsko, taki no, fajny klimat. Więc tu też są takie elementy do wycięcia. I z tyłu właśnie maki, słoneczniki, jakieś zboża, liście. Może się przydać. Nie każdy lubi. Ostatnio się przekonałam, że właśnie mimo, że mam bardzo dużo papierów, przez to, że nie mam aż takiej różnorodności, no to jednak pewnych wzorów i klimatów mi brakuje do rzeczy. <laughs> Tu są właśnie też elementy do wycięcia.
I znowu po dwa arkusze. Więc wziąłam za dużo. Piękne. I tu łąka, idealna łąka. Taka piękna ramka, też idealna na bazę layouta, że można tu jeszcze coś dużego przykleić, a dookoła jest piękna dekoracja. No, na przykład przykleić ten wianek, <laughs> bo jest no, wianek z pszczółkami. Też całkiem fajnie to wygląda. No i oczywiście dechy, dechy. Dechów nigdy za wiele. I właśnie tak jak w papierach Scrapboysów, jeden arkusz jest taki typowo kwiatowy, a tu zielony. I rameczki. Też arkusz podzielony na 4, więc taki mają system, no całkiem fajny. I maki. Ten arkusz z tej strony mi się szczerze mówiąc nie podoba. Ma taki trochę actionowy wzór, ale za to z tej strony są piękne, <clears throat> piękne kwiaty. No, więc taki albo maty na zdjęcia. No, będzie fajnie. I ostatnia już kolekcja Summer Breeze. Jak ją zobaczyłam, od razu pomyślałam o pewnym projekcie, nie będę Wam zdradzać. Jest właśnie taka wakacyjna, ale tak realistycznie wakacyjna. Oj, źle otwarłam. Tak realistycznie wakacyjna. Nie takie jakieś bardzo maziaje. Nie wiem nawet jak to powiedzieć. Może trochę motam. Więc jest duży zestaw. Takie dekoracje. No tutaj tak się wyglądają jak zawieszone w powietrzu te leżaki dla mnie. Ale poza tym mewy, statek, no tak jest super. I z drugiej strony właśnie niebo, plaża. No, tu się można od razu przenieść na jakieś egzotyczne wakacje. A jeśli nie, to popatrzeć w chmury. Tu znowu mewy. Stateczek, łódeczka, jak zwał, tak zwał. I kamyczki, rozgwiazdy. Tutaj też oj, nie, pomieszałam, wzięłam dwie. Ten miało z drugiej strony taki piasek. Tutaj ten arkusz ma właśnie muszelki. Coś źle zrobiłam. Z jednej strony kamyki, z drugiej strony muszelki. Ja tu coś pomieszałam.
Dobra, już nieważne. I tu znowu arkusz przedzielony na 4. Piękne obrazki. I deski. I cudny granatowy, marynarski wzór. Kotwice, łódeczki. I też właśnie takie arkusze. No i jak widzicie, trochę tych papierów na moją półeczkę przybyło. Nie planowałam tych zakupów. Wyszły dosyć spontanicznie, no ale wiecie, papiery to się raczej nie zmarnują. Zwłaszcza te dziecięce. No, dziecięcych papierów u mnie to już w ogóle nigdy za wiele. Czasami się śmieję, że uprawiam zbieractwo w kwestii <laughs> dziecięcych papierów. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Dziękuję bardzo chłopakom ze ScrapBoys za taką świetną tu paczkę, za fantastyczne prezenty, gratisy i za właśnie okazane serce Magdzie. Bardzo fajnie, że w tym naszym scrapowym świecie takie akcje się zdarzają. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!